Nie, słuchajcie, niejednokrotnie już Wam takie rzeczy pokazywałem, o tym Wam opowiadałem i tak dalej, i tak dalej. Jesienią wrzuciłem pewien film, chyba który był zatytułowany, że tam jest siew po kukurydzy bezpośredni, że warunki są trudne i tak dalej. No to dzisiaj przyjechałem, aby pokazać Wam, jak to na dzień dzisiejszy, jak to na dzień dzisiejszy wygląda. Oczywiście jak zwykle, kiedy chcę coś ponagrywać i, po, i chociaż powiedzieć dwa słowa, no to zawsze musi wiać ostry wiatr, ale tak to, tak to wygląda. Było mokro. Zresztą co ja muszę, czy ja muszę tutaj to wyjaśniać? No nie muszę. Uważam, że, że dokładnie dobrze wiecie, jakie warunki panowały w tamtym roku. I teraz możecie zobaczyć, jak to, jak ta pszenica wygląda. Tutaj akurat jest taka łata piachu widać, ale jakbyśmy tak przeszli kawałek dalej, zobaczyli, bo ja już tutaj tak spaceruję, spaceruję. No i tak to mniej więcej wygląda. Jak widać, ładne, równe wschody. Wszędzie, wszędzie tak samo. Nie jest łatwo, ale jak to mówią, nie ma rzeczy niemożliwych. Niemożliwych. Daliśmy radę i zrobiliśmy to, co do nas należało.